piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. trzydzieści lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Dlaczego sprzedajemy auto? Nasz powód jest prosty.
Miał być do kolana.
No a teraz to my potrzebujemy vana. Życie jest tylko jedno. Przydałoby się w końcu trochę więcej mocy.
Są miliony powodów, by sprzedać auto. A jaki jest twój? Wystaw swoje auto na Otomoto i wygraj nowe. Weź udział w konkursie. Wejdź na miliony powodów kropka p l i graj o auto. Otomoto.
Ociepleniem w Małopolsce dziś do dwunastu stopni, na Śląsku, Opolszczyźnie i Dolnym Śląsku do jedenastu, w Wielkopolsce i Kujawsko-Pomorskim dziesięć, a w centrum, na południowym wschodzie i na Pomorzu około dziewięciu, najchłodniej na północnym wschodzie sześć siedem. Największe przejaśnienia właśnie tam oraz na południu kraju. W większości regionów jednak dominują chmury, lokalnie możliwe słabe, przelotne opady deszczu. Wiatr przeważnie słaby.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel sklepu z oponami oponeo kropka p l.
W kalendarzu jedenastego listopada, a na zegarach w R M F Max minęła dwunasta. Jeśli możecie, to powstańcie. Hymn Polski.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Pięknego Dnia Niepodległości dla Was, kochani.